Small city thinking, I get why you left. Small-minded people sure know how to drink. I came to the party, I laughed at the jokes you made. I wish that I hadn't, 'cause now the joke's on me. I didn't come here just so I could watch you make a mess. I didn't come here to ugly cry in my favorite dress.
No dobrze, kochani, jest już wieczór, ja nie będę Wam się pokazywać, bo tak jak zakończyłam poprzedniego vloga, tak po prostu przyszłam na moment tylko pokazać Wam swój nowy zakup, bo nie chcę czekać z tym do jutra, <laughs> dlatego że jutro nie będę miała czasu nagrywać. Po prostu chcę go już odpakować, obejrzeć i zobaczyć, o ile się różni od tego mojego poprzedniego. No i przy okazji, jak będę rozpakowywać, powiem Wam, dlaczego akurat teraz taki zakup. To jest iPhone 13, ale zwykły, nie żaden Pro. Zwykła 13, a ja teraz do tej pory używałam siódemki, także no wydaje mi się, że spory przeskok. I zobaczymy sobie zaraz, jak on wygląda. Wzięłam kolor różowy. Tamten miałam, czekajcie, jaki miałam? Złoty. A teraz sobie wzięłam różowy. Podoba mi się taki fiołkowy, taki lawendowy, ale on jest tylko w tej wersji w 12, w 13 nie było tego koloru, a szkoda, bo wzięłabym tamten. I zaraz sobie odpakujemy, a w międzyczasie opowiem Wam historię, skąd w ogóle taki zakup i dlaczego, bo nie planowałam w tym roku zakupu telefonu. I już Wam opowiadam dlaczego, bo przyszłam tylko w sumie na momencik. Zaraz idę zrobić sobie kąpiel, idę sobie nałożyć maseczkę, co zobaczycie, co w sumie już widzieliście na poprzednim vlogu. A teraz tylko chwilowo nagrywam otwarcie, bo mnie nie chcę już czekać dłużej z tym, bo jestem ciekawska. Także otwieramy. No i przy okazji otwierania już Wam powiem, skąd taki zakup. Tutaj mamy naklejkę, nie wiem, jak to się profesjonalnie nazywa, ale w ten sposób. I słuchajcie, bo się nie mogę skupić na jednym i drugim, ja to jednak nie mam podzielności uwagi. Kupiłam ten telefon z tego względu, że od dobrych 2 tygodni zaczęłam mieć duże problemy z tą swoją siódemką, a konkretnie z baterią, dlatego że ten telefon się cały czas wyłączał, pokazywał 2%, podłączałam go pod ładowarkę, on uruchamiał się godzinę. No ewidentnie było coś nie tak z baterią, a ja baterię wymieniałam dokładnie 7 <laughs> miesięcy temu, czyli nie była już na gwarancji, bo gwarancja była na pół roku, a telefon się zepsuł po 7 miesiącach. No i stwierdziłam, że no trzeba go oddać, to znaczy wtedy jeszcze o tym nie myślałam, ale pewnego dnia ściągnęłam sobie obudowę tak, żeby po prostu no wytrzeć sobie ten tył telefonu.
No a się okazało, że obudowa jest rozklejona. No i ktoś mi podpowiedział, że bateria się wylała. No i następnego dnia, w sumie nie następnego, to było w sobotę, w niedzielę już tego telefonu nie używałam, bo no chyba to nie byłoby zbyt rozsądne i bezpieczne. Stwierdziłam, że serwis na pewno odbije piłeczkę, no i że powiedzą, że gwarancja minęła i muszę sobie wymienić baterię. A stwierdziłam, że jeżeli bateria się wylała, no to na pewno wszystko się w tym telefonie zepsuło. Jestem specem w tych sprawach. I stwierdziłam, że po prostu kupię ten telefon, który miałam zamiar kupić w przyszłym roku, kupię go w tym roku. No i kupiłam, po czym okazało się, że w siódemce bez problemu, o dziwo, nawet nie próbowali kombinować, tylko stwierdzili, że wina leży po ich stronie, że wymienią tą baterię, mimo to, że nie jest już telefon na gwarancji i telefon jest gotowy do odbioru. Generalnie wyszło na to, że mam teraz dwa telefony. Mam siódemkę i mam jedenastkę, trzynastkę, ale prawdopodobnie tą siódemkę sprzedam. No jeżeli już teraz ma baterię wymienioną i działa ok, to znaczy tego jeszcze nie wiem, bo muszę to sprawdzić, ale jeżeli będzie ok, to najprawdopodobniej pójdzie na sprzedaż, no bo nie potrzebuję tylu telefonów. Taką bizneswoman jeszcze nie jestem na tą chwilę, ale dobra, koniec gadania, bo w ogóle dziwnie ustawiłam ten aparat, bo gadam, w sumie wy mnie nie widzicie, widzicie tylko gestykulację. On już ma zupełnie inny tył niż siódemka. No i jest też większy, to na pewno. Powiem Wam, że no ja akurat nie jestem zwolenniczką super dużych telefonów, bo mi jest po prostu niewygodnie potem, żeby go trzymać w ręce. No ale powiedzmy, że ten jest taki, no jeszcze jest znośny, choć no już wyczuwalnie większy niż ta siódemka. I tutaj jak zwykle, no Apple niestety nas nie rozpieszcza, bo teraz nawet nie dają już ładowarki, dają tylko ten kabel. Ja nie wiem, czy w ogóle on będzie mógł się podłączyć pod tą ładowarkę od laptopa. W sumie to nie wiem, muszę sprawdzić, bo jeżeli nie, no to nie mam ładowarki. A tu pewnie dorzucili naklejki jak to oni. No i ten do wyciągania karty. No i to jest na tyle, bo nic więcej nie ma. Słuchawek też już nie ma oczywiście. No i teraz sobie odkleimy ten papier. O, bo mi się zawinął. Ciach. Pierwsza różnica to oczywiście nie ma tego kółeczka. Jestem ciekawa, jak się do tego przyzwyczaję, szczerze mówiąc. No ale zobaczymy. No i też on jest już grubszy niż ta siódemka. Ale kolor mega mi się podoba, bo w sumie to nie jest jakiś chamski różowy, tylko taki nudziak delikatny. Także wizualnie, no jak wszystkie produkty Apple'a mi się bardzo podobają. Fajnie, tylko no jestem ciekawa, kiedy się przyzwyczaję do tej wielkości, bo serio, powiem Wam, przyłożę go tylko do prawej ręki, bo ja zawsze trzymam telefon w prawej ręce.
No, jakoś się przyzwyczaję, nie? Na pewno będzie miał fajny aparat, bo akurat w siódemce powiem Wam, że tak średnio. Porównując na przykład z telefonem mojej siostry, która ma 11, no to ten mój siódemka, różnica była bardzo wyraźna w tych zdjęciach i w filmach. Zdecydowanie lepsza jakość tam była w tej 11, także liczę na to, że tutaj będzie jeszcze lepsza i będą jeszcze ładniejsze zdjęcia na Instagrama i może będzie na tyle fajna jakość, że będzie mógł mi też zastąpić właśnie czasami kamerę. Ja teraz go sobie tutaj się trochę nim pobawię, chociaż nie będę go w sumie uruchamiała jeszcze, bo i tak dopóki nie będę miała folii, czy tam tego szkła, czy folii i obudowy, to nie będę go używać, no bo tak jak mówiłam, mi z łap leci wszystko. Także nie ryzykujemy. Zaraz go sobie z powrotem spakuję, jeszcze się trochę pobawię, pooglądam i widzimy się już jutro, a we vlogu za chwilę. Kochani, budzę się w niedzielę i co to jest? Powiedzcie mi, co to jest, to coś białego na balkonie. Ja już myślałam, żeby jutro kupić tulipany do wazonu. A tutaj budzę się w niedzielę i śnieg. Wszystko było białe generalnie, ale już się na szczęście stopił. Ale dzisiaj są chmury, więc pogoda nie zapowiada się zbyt ciekawa na spacer. Ale żeby nie było tak ponuro, to otworzymy sobie zaraz paczuszkę. Na ten bałagan tam na stole nie zwracajcie uwagi, bo jest tam cały sprzęt, dlatego że teraz w ten weekend i w piątek robiłam sobie trochę takich porządków, wiecie, w kartach pamięci i tak dalej. I jeszcze mam nieschowane rzeczy, bo jeszcze nie skończyłam. A my teraz otworzymy sobie paczuszkę i teraz widzę, że ona w pełni ma sens, dlatego że pozamawiałam dużo, dużo witamin. No bo jak wiecie, już mówiłam Wam to wcześniej, nie chcę mi się w sumie powtarzać na temat tego mojego zdrowia felernego. No ale stwierdziłam, że trzeba konkretnie zainwestować w odporność. Nie chcę cały marzec i kwiecień spędzić jeszcze na chorowaniu, więc pokazuję Wam, co zamówiłam. Robiłam wczoraj takie większe zamówienie. Nie, przepraszam, w piątek, a przyszło już w sobotę, także Super-Pharm działa bardzo szybko. W piątek koło godziny 15 robiłam zamówienie, a już w sobotę o chyba 12 miałam SMS-a, że paczka czeka do odbioru w paczkomacie. Więc sobie odebrałam i zaraz Wam pokazuję, co zamówiłam.
Zobaczcie, zrobiło się tak ciemno na dworze i zaczął pruszyć znowu delikatnie śnieg. Ale okej, teraz miałam się jeszcze skupić i pokazać Wam te witaminy. I tutaj, poczekajcie sobie założę. O, a tutaj książki, bo przed chwilą kombinowałam, nie chciało mi się przenosić statywu i kombinowałam, ale coś mi nie wyszło. Więc tak, zamówiłam magnez plus potas plus B6, 180 tabletek. Właśnie już ostatnio jadłam magnez, dlatego że drgała mi powieka. I tak w sumie potem się też dowiedziałam od mojej przyjaciółki, że magnez powinniśmy uzupełniać codziennie, bo bardzo mocno ucieka nam z organizmu. Nie wiem, ja nie będę się wymądrzać, na tyle się tym nie interesuję. Wiem po prostu, że na pewno mi nie zaszkodzi, a może właśnie pomoże. Teraz tak, omega-3 wzięłam pierwszy raz. Wiem, że jest bardzo zdrowa, że wpływa dobrze na pracę mózgu. Zresztą przeczytam Wam, bo ja sama nie wiedziałam, ja sama sobie czytałam najpierw. Przyczyniają się do prawidłowego funkcjonowania serca. Korzystne działanie występuje w przypadku, no dobra, w jakim tam przypadku spożywania, okej, czyli przyczynia się do prawidłowego funkcjonowania serca. I ja tam jeszcze wcześniej czytałam, że całego tego układu nerwowego. Tutaj oczywiście witamina C z dziką różą. To na pewno Was nie dziwi, jeśli oglądaliście moje poprzednie filmy, to walczę o swoją odporność, także mam nadzieję, że ta witamina C mi w tym pomoże. Tutaj mam 90 kapsułek. Tutaj dalej mamy lukrecję, cynk plus selen. Wspiera prawidłowe funkcjonowanie układu odpornościowego, czyli tak samo tutaj, tak jak Wam mówiłam, do walki z moim brakiem odporności kolejny specyfik, zobaczymy. Tutaj to chyba było, to był chyba probiotyk. A muszę się przyjrzeć bardziej. 1-2 razy dziennie, dobra, ale tak. Tak, to jest probiotyk na jelita. A to dlatego, że niestety ja mam bardzo duże problemy z jelitami. Muszę bardzo mocno uważać na to, co jem. No już od dawna mówiłam, że zacznę brać codziennie sobie probiotyk, ale coś co miesiąc nie mogłam zamówić. Zapominałam albo było coś ważniejszego, także w tym miesiącu powiedziałam nie, koniec, robię duże zamówienie i probiotyk też sobie wypróbuję. Potem tak, luteina. I ile to jest kapsułek? Bo takie małe mi się wydaje to opakowanie.
Tu jest kapsułek 60, ok. Luteina no to na oczy. Co prawda odpukać, ja nie mam jakichś problemów ze wzrokiem, nie noszę okularów, nie noszę soczewek, ale ostatnio tak zauważyłam, że raz po raz mi się coś zamazuje albo widzę jak przez mgłę, więc stwierdziłam, że może trochę trzeba wspomóc oczy. A też ostatnio siedzę dużo przy komputerze, więc jak najbardziej myślę, że nie zaszkodzi. No i oczywiście mój stały produkt w użytku D3K2, 120 tabletek, duże opakowanie. Gdyby było większe, na pewno pokusiłabym się o większe, bo ja biorę tutaj, norma jest zalecana chyba 1-2 tabletki, ja biorę ponad normę, ale spokojnie miałam badany poziom witaminy D3 w organizmie i jest u mnie na poziomie takim idealnym, mieszczę się w normie, więc ja sobie biorę ją po swojemu, także nie sugerujcie się tym, co ja mówię, no bo ja też nie jestem specjalistą w tej dziedzinie. I ostatnia rzecz, ale to już nie są suplementy, tylko CeraVe oczyszczający żel do mycia dla skóry normalnej i tłustej. Oczyszcza i usuwa nadmiar sebum, nie naruszając bariery ochronnej skóry twarzy i ciała. I również ten produkt zamówiłam pierwszy raz, od razu to większe opakowanie, 473 ml. I będę go sobie używała wieczorem po demakijażu, bo wydaje mi się, że on może być troszkę mocniejszy. Powiem Wam, że nigdy nie miałam produktów z tej marki, mimo to, że jest bardzo popularna i chyba już jest długo na rynku. Podoba mi się, że mają właśnie takie duże opakowanie. Ja wolę nieraz kupić większe opakowanie i mieć po prostu spokój na dłużej. A jeśli będę zadowolona z tego produktu, no to już w ogóle będzie rewelacja. Myślałam jeszcze o takim olejku, bo jest bardzo mocno zachwalany, ale jednak ten widzę bardziej się będzie nadawał, bo ja mam taką skórę mieszaną, a on jest dla normalnej i tłustej, także myślę, że on będzie dla mnie idealny. I to by było na tyle z mojego zamówienia. Nowe zapasy i zaraz sobie pierwszą dawkę zapodaję.
Musiałam zrobić update 15 minut później. Śnieżyca nam się zrobiła, jak widzicie. Luci akurat jest na spacerze, także chyba wróci jak bałwan. Ale mnie to nie obchodzi i tak jutro kupuję do tego wazonu tulipany. Jadę jutro akurat na zakupy spożywcze do Lidla, także tulipanki jutro tu się pojawią. Ja już przywołuję wiosnę. Luka! Gdzie byłeś? Luczuś? Byłeś na spacerku? Byłeś na spacerku? Cały mokry.
Her diamonds now her girlfriends are like, whoa, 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 whoa. I hit record a drop, you can't ignore it. I'm transforming now these cars and planes, I'm always boarding. Just out touring down in Charlotte like I play for Hornets. When I'm performing, never boring, now you can't afford it.
Kochani, my jedziemy już do rodziców. Miałam mega fajne przebitki miasta nagrane, centrum. Ale oczywiście zaczęłam się bawić, bo chciałam się trochę nauczyć tego sprzętu i musiałam podłączyć telefon pod komputer. O, poczekajcie, bo ruszam. Musiałam podłączyć telefon pod komputer. Kurde, czekajcie. Wracając do tematu, to tak się bawiłam, że wszystko usunęłam i tutaj będzie śmiała się moja siostra i się śmiej, bo ona wie najlepiej, że ja jestem, <laughs> jeśli chodzi o techniczne uzdolnienia, jestem bardzo kiepska. Zawsze wszyscy mi dookoła muszą pomagać, bo ja nie ogarniam takich rzeczy, nie jestem w ogóle techniczna, nie znam się. Zawsze jak mam problem, to się mega denerwuję, bo nie mam też cierpliwości do tego, do komputera, do tych programów. Jak mi coś nie wychodzi, tracę cierpliwość, jestem wkurzona, nie lubię tego. A teraz idziemy do rodziców. Cześć, Maksiu! <laughs> Słuchajcie, Maksia mogliście już kiedyś widzieć na moim kanale, na tych pierwszych filmach, które dodawałam latem na ogródku. Maksiu to jest zupełnie inny charakter jak mój Lucci. To jest po prostu pies ogień. On ma w sobie tyle energii, no może akurat teraz tego nie widać, ale jest przed południem, także dopiero po południu pokazałby, na co go stać, ale Maksiu to jest wulkan <laughs> energii, porównując z moim Lucim. A teraz regenerujesz siły, prawda? Regenerujesz siły przed spacerkami i przed zabawą. Tak, Maksiu?
No, także tak sobie piesek leży i odpoczywa. On tu ma jak pączek w maśle. Prawda, Maksiu? Wszystkie kanapy i łóżka w domu są jego. Ty się ustawiłeś, chłopie. Ty się ustawiłeś, skradłeś serca wszystkich mieszkańców, co? Tak, słuchajcie, jeszcze korzystając z okazji, jak już mamy temat psów, to chciałam Wam jeszcze powiedzieć, może niektórzy nie wiedzą, zależy kto się czym interesuje, tak? No bo ja akurat bardzo się interesuję tymi fundacjami, schroniskami, wspierającymi zwierzęta. No i teraz jest akcja, nie wiem czy słyszeliście, chociaż dosyć głośno o tym mówią, że Fundacji DIOZ udało się przejąć schronisko w Wojtyszkach. Możecie sobie więcej o tym poczytać, ja tutaj nie będę się rozwodzić na ten temat, ale poczytajcie sobie. Także bardzo dobra wiadomość, tutaj Konrad działa dzielnie w słusznej sprawie. I chciałam Wam też powiedzieć, bo oczywiście im więcej osób o tym powie, czy udostępni w internecie, wiemy jaka jest moc internetu w dzisiejszych czasach. Jeżeli możecie, to wesprzyjcie chociaż złotóweczką, jeżeli ktoś może, bo naprawdę robią dobrą robotę i naprawdę mają wielkie serca. To, co robią dla tych zwierząt, to jest cudowne i oby więcej takich ludzi jak wszyscy w fundacji. Szkoda, że działają tak daleko, bo na pewno też bym chciała się jakoś zaangażować bardziej, czy to w wolontariacie, ale no nie mam niestety takiej możliwości na ten moment. Może kiedyś się uda, ale chociaż finansowo, czy na przykład jest też podany adres na stronie Diozu, można też wysyłać jakieś dary, czy to koce, tam naprawdę jest dużo rzeczy potrzebnych. Zobaczcie sobie na stronie, zobaczcie jak przeprowadzili tą akcję, co się tam teraz dzieje. I naprawdę mają pełne ręce roboty, dlatego chociaż tak jak możemy wesprzeć, jeżeli ktoś chce i może, to jak najbardziej Was do tego zachęcam, do robienia właśnie takich dobrych rzeczy. Prawda, Maksiu? Jeżeli ktoś może, to zachęcamy do pomocy psiakom, prawda?
Ceiling fan blowing cold breeze on your body. I can't tell you really what it is, but you got it. Make up in the morning, you got dresses in your closet, but you grab them tights, you in love with being modest. You a mood body giving interviews. I'm just saying I'm amused, but you ain't even flexing. And you cool, tatted up, cover wounds, different vibe, you new improved. But you ain't even flexing. And you ain't gotta try too hard. Number one fan, your side.